Hej, hej, dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać pokazową rozgrywkę gry Tranzyt. Dla dobra dynamiki gry karty zostały już przetasowane, rozdane i rozłożone przed rozpoczęciem nagrywania. I tutaj ja już rozpoczynam moją grę, kładę drogę ekspresową na moją trasę za 1000 euro, co pozwala mi ją ukończyć, ponieważ mam kierowcę Stefana, który jest demonem prędkości i dzięki niemu każda trasa jest o jedną kartę drogi krótsza. Niestety trzeba jednak odliczyć minus 200 euro na mandaty za jego szybką jazdę. Następnie kartę rozgrywa Wiktoria, daje ona po prostu zwykłą kartę drogi do swojej trasy za 1000 euro. Następnie mamy Oliwię, która rozgrywa kartę autostrady do swojego kierowcy Mietka. Niestety Mietek ma to do siebie, że wszędzie zawsze się spóźnia i każda trasa jest przez to o jedną kartę drogi dłuższa. W międzyczasie Paweł rozegrał drogę ekspresową do swojego kierowcy Areczka, a ja do mojej trasy dokładam eco-driving, dzięki któremu po ukończeniu trasy zyskam dodatkowe 200 euro. Tutaj Wiktoria dokłada do swoich tras doładunek, dzięki któremu dostanie ona dodatkowe 500 euro. Doładunek to taka karta, która nie liczy się do puli zakończonych tras, ale jest taką dodatkową trasą samą w sobie. W międzyczasie Oliwia rozegrała już kartę drogi do swojej trasy, a tutaj Paweł rozegrał wymianę kierowców i niestety musiałam oddać mojego Stefana, a dostałam Edka, który jest normalnym kierowcą i nie posiada żadnej dodatkowej supermocy. Tutaj jeszcze małe zamieszanie ze znacznikami, wymieniliśmy mniejsze znaczniki pieniężne na całe 500 euro i rozgrywam już moją kartę autostrady do Krzyśka i Ryśka, którzy są podwójną obsadą i dzięki temu każda trasa jest o jedną kartę drogi krótsza, więc jest to bardzo opłacalny duet kierowców. W międzyczasie Wiktoria kończy swoją trasę za 1000 euro, a jej kierowcą jest Janusz, który przez swoje skąpstwo jeździ bardzo ekonomicznie i dzięki temu do każdej trasy doliczamy sobie dodatkowe 200 euro. I tutaj jedna z mocniejszych kart w grze, karta Storno. Przez to Paweł musiał odrzucić wszystkie swoje karty i trasa, którą budował, już się nie liczy, ale w odwecie zagrywa Oliwii kartę kolega na urlopie, przez którą kradnie jej tak naprawdę trasę i już niewiele zostało mu do ukończenia tej drogi, która jeszcze przed chwilą była Oliwii.
Tutaj ja już ukończyłam swoją kolejną trasę, bo tak jak już wspominałam wcześniej, Krzysiek i Rysiek pozwalają na ukończenie trasy jedną kartę drogi szybciej. I dołożyłam sobie też dodatkowy znacznik pieniężny za eco-driving. Możecie zobaczyć, że trasy są tutaj różnie wyceniane. Mamy trasy za 1000 euro, 2000 euro i 3000 euro. I do ukończenia trasy za 1000 euro potrzebujemy normalnie 3 kart, do trasy za 2000 4 i do trasy za 3000 5 kart. Oczywiście wszystko może się zmieniać w zależności od kierowcy i dodatkowych kart akcji. Tutaj rozgrywka toczy się dalej, na razie każdy spokojnie buduje swoje trasy, dokładając karty drogi. I Wiktoria ukończyła kolejną trasę za 1000 euro i znowu dobiera znacznik pieniężny za ekonomiczną jazdę Janusza. Tutaj Oliwia podrzuciła Pawłowi znowu kartę wymiana palet. Tam się dzieje ostra wymiana i co chwilę podrzucają sobie jakieś takie karty, ale Paweł mimo to dalej buduje trasę. Udało mu się ją nawet zakończyć, ale niestety ze względu na wymianę palet będzie on musiał dopłacić. Mógł dokładać karty i jechać 2 razy dłuższą trasę albo zapłacić i wybrał on tą drugą opcję, więc niestety musiał dobrać kilka minusowych znaczników. Mi dzięki Krzyśkowi i Ryśkowi udało się zakończyć kolejną trasę. A tutaj Oliwia zagrywa kradzież. Jest to karta, przez którą zostaje skradziona część towaru i przez to wartość frachtu zmniejsza się o połowę. Ja w międzyczasie zakończyłam kolejną trasę.
I otrzymałam od Wiktorii kolejkę na magazynie, a także zakaz jazdy od Oliwii. Kolejka na magazynie sprawia, że mogę albo zapłacić 200 euro magazynierowi, żeby rozładował samochód wcześniej, albo tracę kolejkę, a zakaz jazdy po prostu tracę kolejkę tak czy siak, więc tutaj postanowiłam odstać te dwie kolejki, a pozostali gracze dalej budują swoje trasy. Myślę, że na tym etapie warto też wspomnieć, że przy 4 osobach gramy do 5 tras ukończonych i wtedy liczymy, kto ile zdobył pieniędzy. Tu w międzyczasie Paweł również zagrał ciekawą kartę, jest to trasa płatna w kółku i dzięki temu otrzyma on za tą trasę zamiast 2000 euro 4000 euro. Bardzo fajna karta. I dzięki temu, że zabrał on mi wcześniej Stefana, przy użyciu tylko jednej karty autostrady udało mu się dokończyć tą trasę i zyskał on całkiem niezłą sumkę. A tutaj ja z jedną z lepszych kart przeklejka zabieram ukończoną trasę od innego gracza i biorę ją do siebie. Tutaj jeszcze sprawdzałam, która trasa ile jest warta, ale Wiktoria miała wszystkie trasy za 1000 i tu już nawet na początku się ucieszyłam, że wygrałam, ale przystępujemy rzeczywiście do liczenia kart. I niespodzianka, okazało się, że ja przy 5 trasach mam mniej niż Paweł przy 3 i to jeszcze przy tylu minusach. Tu rzeczywiście ta karta trasa płatna w kółku dużo mu dała i koniec końców wygrał on naszą rozgrywkę.